Jest wtorek, dwudziesty siódmy dzień stycznia, to są wiadomości Nowego Dziennika. Aleksandra Słabisz, witam Państwa. W dzisiejszym wydaniu mowa będzie o zamieci śnieżnej, która obeszła nas bokiem. Powiemy też o trzech rosyjskich szpiegach schwytanych w Nowym Jorku oraz o tym, że nawet w Polsce dopadnie nas amerykański fiskus. A zaczynamy od pogody. Miała to być historycznych rozmiarów zamieć śnieżna o katastrofalnych skutkach. Jeszcze w poniedziałek po południu meteorolodzy i władze naszego regionu ostrzegały, że w metropolii spadnie nawet dwadzieścia cztery cale śniegu. Zamknięte zostały drogi, szkoły, urzędy, odwołano loty, wprowadzono zakaz jazdy samochodem, a nawet wyłączono z ruchu nowojorskie metro oraz komunikację podmiejską. Zamiast zamieci śnieżnej w nowojorskiej metropolii skończyło się jednak na zwykłych dla tej pory roku opadach śniegu. Decyzje władz Nowego Jorku i New Jersey teraz ostro krytykują mieszkańcy regionu. To jest absurd, miasto kompletnie stanęło i to z jakiego powodu, że w styczniu popadał śnieg. Podobne głosy słychać było we wtorek wszędzie. Krytyką tętnił również internet, a główny synoptyk National Weather Service w New Jersey przeprosił za stworzenie pogodowej paniki. Dziękujemy Radio Rampa za materiał filmowy z Greenpointu, a więcej na ten temat przeczytają Państwo w środowym wydaniu Nowego Dziennika. W związku z zapowiadaną zamiecią śnieżną zamknięto też wszystkie instytucje kulturalne w Nowym Jorku. Przez to nie odbyła się zaplanowana na poniedziałek premiera bezprecedensowej koprodukcji Metropolitan Opera i Teatru Wielkiego, czyli spektaklu Jolanta Zamek Sinobrodego w reżyserii Mariusza Trelińskiego. Miał być to debiut polskiego reżysera na tej prestiżowej scenie operowej. Premiera odbędzie się w najbliższy czwartek. A teraz informacje dla osób rozliczających się z podatków w U S A, a posiadających dochody lub aktywa w Polsce. Polska będzie wysyłać do Stanów Zjednoczonych informacje na temat amerykańskich podatników. Rząd przyjął projekt ustawy o ratyfikacji umowy w sprawie poprawy wypełniania międzynarodowych obowiązków podatkowych oraz wdrożenia tak zwanego ustawodawstwa FATCA, czyli Foreign Account Tax Compliance Act. Przypuszcza się, że do ratyfikacji dojdzie bez przeszkód. W myśl ustawy polskie instytucje finansowe będą przygotowywać raporty i identyfikować klientów, którzy mają jakieś powiązanie z amerykańskim systemem podatkowym. I R S chce sprawdzać, czy nie unikają oni opodatkowania poprzez ukrywanie aktywów i dochodów za granicą. Podobne umowy zostały już podpisane przez wiele innych europejskich krajów. A teraz przenosimy się do New Jersey. Wygląda na to, że gubernator New Jersey Chris Christie na poważnie szykuje się do kampanii prezydenckiej. Ogłosił właśnie utworzenie Komitetu Akcji Politycznej P A C, przez który będzie mógł zbierać fundusze na kampanię.
Zdaniem analityków to pierwsze z serii przedsięwzięć, które Christie podejmie, rozważając ubieganie się o urząd prezydencki. Podkreślają przy tym, że takie komitety od dawna prowadzi już czternaście innych kandydatów. Swój komitet akcji politycznej Christie nazwał Leadership Matters for America. Jego misja natomiast bazuje na przesłaniu Christiego, że Ameryka straciła kontrolę nad tym, co się dzieje, bo prezydent Obama zawiódł naród, naród jako lider. W Nowym Jorku natomiast władze federalne wykryły spisek szpiegowski. W poniedziałek sąd wysunął oskarżenia przeciwko trzem obywatelom rosyjskim, którzy podejrzewani są o potajemną pracę dla wywiadu rosyjskiego. Zbierali głównie informacje dotyczące ewentualnych sankcji amerykańskich na Rosyjską Federację oraz planów stworzenia alternatywnych źródeł energii. Dwóm szpiegom udało się opuścić już Stany Zjednoczone, chroni ich immunitet dyplomatyczny, bo pracowali dla przedstawicielstwa handlowego Federacji Rosyjskiej oraz przedstawicielstwa tego kraju przy O N Z-cie. Trzeci, Ewgenij Burakow, pracował dla rosyjskiego banku i został aresztowany na Bronxie. Oskarżony jest o nielegalne działanie szpiegowskie na rzecz obcego kraju. Pozostałym dwóm postawiono zarzut konspirowania i współpracy z Burjakowem. Więcej na ten temat w środowym wydaniu Nowego Dziennika. A teraz o dwóch tragediach na Manhattanie. W poniedziałek rano przed budynkiem koncernu News Corporation, w którym mieszczą się redakcje Fox News, New York Post oraz Wall Street Journal, zwolniony z Fox News czterdziestojednoletni Philip Perea popełnił samobójstwo. Twierdził, że stacja telewizyjna zrujnowała jego karierę i doprowadziła do tego, że nie miał za co dalej żyć. Został zwolniony za to, że w K T B C, teksańskiej filii Fox News, wyemitował materiał, który nie spodobał się szefowi policji w Austin w Teksasie. Do innego tragicznego zdarzenia związanego z utratą pracy doszło w niedzielne popołudnie w Home Depot na Chelsea na Manhattanie. trzydziestojednoletni Calvin Esdale zastrzelił kierownika działu, a potem siebie. W sklepie wtedy znajdowało się około siedemdziesięciu pracowników oraz setki klientów. Na szczęście nikt z nich nie odniósł żadnych obrażeń. I na koniec informacja z polonijnego podwórka. Na sobotnim balu stypendysty Organizacja Studentów Polskich wręczyła doroczne granty dla studentów. Studia w U S A są drogie, więc każda pomoc finansowa jest bardzo potrzebna, mówili zgodnie finaliści. W tym roku stypendia przyznano czterem osobom: Robertowi Bronhardowi, Izabeli Dzienisiewicz, Piotrowi Madejowi oraz Karolinie Rakus-Wojciechowski. Kształcą się oni na Hunter i Baruch College w Syracuse University oraz na Han-, na Harvardzie. Przyznawane od kilkunastu lat stypendia P S O przeznaczone są dla studentów polskiego pochodzenia bez względu na ich status imigracyjny. Fundusze na ten cel pochodzą z corocznych bali, a także z donacji, które można wpłacać przez cały rok. Szczegółowe informacje znajdują się na Facebooku oraz na stronie organizacji pod adresem w w w kropka p s o myślnik u s a kropka org.
Zachęcam do lektury środowego wydania Nowego Dziennika, które jest większe niż zazwyczaj, bo wzbogacone między innymi o działy edukacja oraz zdrowie, które normalnie ukazują się we wtorkowym wydaniu naszej gazety. W szczególności polecam artykuł Tomasza Wojciechowskiego pod tytułem Kultura filarem niepodległości, który powstał na podstawie niezwykle interesującego wykładu profesora Andrzeja Nowaka w Passaic w New Jersey. W dziale turystyka czytelnicy poznają uroki dżungli amazońskiej w porze deszczowej, czyli w styczniu. Natomiast w dziale nieruchomości piszemy o najbezpieczniejszych miejscowościach w New Jersey. Na koniec przypominamy, że Nowy Dziennik poszukuje grafika komputerowego. Preferujemy osoby ze znajomością programu Quark Express oraz doświadczeniem w tego rodzaju pracy. Zainteresowanych prosimy o przesłanie podań na e-mail dziennik at me kropka com. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnej nocy i zapraszam na wydanie wiadomości N D T V jutro o jedenastej wieczorem. Poprowadzi je Anna Arciszewska. Natomiast już za chwilę wiadomości z Polski przygotowane przez dziennikarzy z telewizji Republika. Zapraszam.